Myślałem, że młody pójdzie spać, że myślałem, że nie.
To jest niedobre.
No to nie jedz, jak jest niedobre.
Jak ja tego spróbowałam, jeździłem.
No to nie jedz, jak ci nie pasuje. Jak ci nie pasuje, to nie jedz.
Co to nie?
Jedzenie. Jeśli ci nie... Światło się gasi za sobą. Słyszałaś, co mówię? No nie, nie słyszałaś, bo nie zgasiłaś. Nie słyszałaś, bo nie zgasiłaś. <laughs> Porażka z tą? Nie. To jest narcyz. Każdy jest winny, tylko nie ona. Nawet cowboy jest winny. Tam nie było jej winy wczoraj, także... Czego wy od niej wymagacie? Wszyscy są winni, tylko nie ona. Tak. Pochwaliła się, co mi powiedziała na głosówce, ale nie pochwaliła się, co ja jej napisałem. Dzisiaj. A niech rozkłada. Nie, ona sama się nie szanuje, to a kogoś będzie szanować, pojebało was. Jak się sama zacznie szanować, to wtedy może pomyśli o szanowaniu innych ludzi. Póki to nie nastąpi, to tak nie będzie. A potem się dziwi, jaką ma opinię, kurwa, w internecie. A jak się, kurwa, nadaje. Do tarcia chrzanu. Z dziećmi mieszkam. Siemano. Przebadać się. O, jest, cześć Kwiatkowski. Tutaj jest ten ziomek. To jest ten ziomek. Taki dobry wariat. Ze mną. Na kogo głosuję? Na Brauna. <laughs> Przepraszam. No pierdoli głupoty jak potłuczona. Jak wychodzą kłamstwa, to każdy jest zły, nie? A jestem zajebisty. I tyle. A jeszcze jakieś pytania głupie? A nie, Trzaskowski nie. No całe życie będę z nią się upierdalał, tak. Cowboy sobie tam poużywa, poużywa i z czasem pójdzie w pizdu, a ja będę całe życie niestety ją miał kurwa na łbie. Tak czy inaczej.
Dlatego dobrze mieć taką przeprawę, jaką miałem przez te lata, przez te 3 lata, więc <laughs> będę miał lżej. Będę miał lżej. Nie, wyjebane mam, że tam się rozstaje. Ja wiedziałem, że zaraz się pogodzą, to ja wiedziałem, że on przyleci, bo zasięgi mu spadną. Kanał mu na YouTubie nie idzie tak, jak powinien. Na TikToku zaczął zarabiać, ludzie zaczęli sypać tipli, no to gdzieś taką złotą kurę znoszącą jajka wypuścić. No trzeba jeszcze pomęczyć trochę i wydusić więcej. No co wy kurwa jesteście głupi czy co? Wy byście wypuścili? Ja bym nie wypuścił na jego miejscu. Co mnie interesuje? Po prostu odpowiadam na pytania. Safari sobie włączymy. Mam swoje życie, niestety ono w moim życiu też w jakimś stopniu jest. I mówiąc, że nie gada o mnie, gada o mnie, no to ja mam prawo też się wypowiadać. To jest proste i logiczne. Pozdrawiam. Jak zapomnieć tę chwilę... O, włączę wam 1.8L. 1. 1, 8, L. Jak zapomnieć wszystkie te chwile, te, które są na nie, bo chcę, bo chcę. <laughs> Włączam wam kurwa 1.8L, słuchać za karę i nie pyskować.
Co by zatrzymał wskazówki tylko na ten jeden moment chwili, w której cię poznałem, poszedłbym już drugą.
Poszedłbym już drugą stroną.